Piłkę przejmują przeciwnicy. Tym razem zagranie rewersowe, tak zwana zmyłkowa akcja, ale nie udało się zbyt daleko ruszyć z piłką zawodnikowi Tiger.
Udało nam się zdobyć chyba najwięcej punktów z, z drużyn, które grały z Tigersami. Więc myślę sobie, że jest, jest miejsce, gdzie możemy się też właśnie tutaj odrobinę poszczycić albo przynajmniej pochwalić.
Tym razem fumble. Stracił piłkę zawodnik z Krakowa, ale na szczęście jego kolega z drużyny zdołał ją odzyskać. Najprawdopodobniej dwudziestego szóstego września.
Cały rok pracowaliśmy na ten sezon w różnych trudnych sytuacjach, bo niestety mamy problemy kadrowe.
Bardzo blisko przed
Ale myślę sobie, że właśnie jak na mecz, który mogliśmy no rzeczywiście właśnie się przestraszyć, odpuścić, bo już tak naprawdę to było mecz o Pietruszkę, Pietruszkę, pokazaliśmy charakter i w każdym meczu chcemy to pokazywać.
W Katowicach półfinałowy pomiędzy Silesia Miners a Moscow Eagles, także bardzo serdecznie zapraszam wszystkich na to spotkanie. A tymczasem wznowa o!
Przede wszystkim charakter, chcemy oczywiście zwyciężać, ale no dzisiaj się nie udało.
I świetne, świetne odebranie piłki. Spory zysk yardowy.
Mam nadzieję, że następny sezon przyniesie więcej zwycięstw. Będzie dużo więcej radości w naszej drużynie z tego powodu.
Długi bieg, bardzo długi bieg, świetna akcja. I wciąż niepowstrzymany running back ekipy z Krakowa.
Ogólnie rzecz biorąc, był to twardy mecz.
Będzie się rozwijała.
Dużo, dużo takich właśnie e, ciężkich zderzeń, ale to jest piękno futbolu.
A tymczasem kick-off już za chwilę. Kolejny raz uzyskana piłka przez zawodników Lions.
To jest to, co lubię w futbolu. Mogę się tutaj wyżyć, mogę się tutaj wyładować.
Teraz pozbierał się running back i spory zysk yardowy. Spory zysk yardowy. Czy będzie touchdown? Czy będzie touchdown? Tak, będzie touchdown! Punkty dla Gliwice Lions! Liczą na niespodziankę i pokonanie ekipy z Krakowa. Kolejne niezłapane podanie. Razem podanie, świetnie złapane i kolejny duży zysk yardowy.
Oczywiście to jest sport dla osób, które właśnie mają ten duch walki, mają chęć do tego, żeby właśnie przełamywać samych siebie, przełamywać swoje lęki.
Się piłki, nieposiadanie, wchodzi Po raz kolejny nie złapał dobrze piłki. Na szczęście mają ją w rękach. Jak widać, trójka Tigersów zatrzymała go bardzo skutecznie. Zmiana formacji, ale spadła, także jest bardzo doświadczonym co widzimy na boisku.
Nie, ale nie, to nie jest rozpędzik.
Świetny bieg.
Stoi. Nie.
Po raz kolejny pierwsza próba, spory zysk yardowy.
Ale ruszył się jeszcze. Let's go! Let's go Tigers! Let's go! Let's go Tigers! Let's go! Let's go Tigers! Let's go! Ale...
sto jardów przebieg z piłką.
Ja patrzyłem na...
Prezentują świetny poziom.
No, to Modius szuka kogoś, żeby z nim porzucał.
Tymczasem
Let's go Tigers! Let's go!
fake, podanie.
Let's go! Ale to jest punkta. Tu się zdobywa punkta.
Akcja podaniowa. Skuteczna! Wielkie brawa!
Let's go Tigers! Let's go! Let's go Tigers! Let's go! No! Brawo!
W wielu meczach dzisiejszego sezonu wiele mniej punktów było zdobywanych.
Nie złap! Zabij! Morduj!
Być może za...
Bardzo dziękujemy przede wszystkim za wasze tutaj bycie z nami. Właśnie portal zabrzanie kropka p l. I chcemy też chcemy teraz wszystkich tych, którzy są zafascynowani tym sportem, ale też tych, którzy właśnie oglądają portal, którzy wchodzą na tę stronę, pozdrowić i kibicujcie nam, kibicujcie futbolowi amerykańskiemu w Polsce.